Cześć, tu Milena. Zapraszam Cię na prezentację tego uroczego mieszkania na Winogradach. Jeżeli szukasz mieszkania w tej okolicy, które możesz stopniowo odświeżyć pod siebie, ale jednocześnie chcesz wprowadzić się od razu, zostań ze mną do końca. Powierzchnia użytkowa to 47,6 m2. Pierwszym pomieszczeniem jest pokój dzienny z wyjściem na słoneczny balkon, a dzięki południowej ekspozycji pomieszczenia są jasne i pełne naturalnego światła. Podobnie jak sypialnia, która również znajduje się po tej stronie świata. Dodatkowo dla miłośników klasycznego stylu mamy odrestaurowany parkiet w jodełkę, który dodaje wnętrzom ciepła i charakteru. To mieszkanie jest już gotowe do wprowadzenia. Zadbano tu o wymianę instalacji elektrycznej czy też okien na plastikowe, więc o to nie musisz się już martwić. Łazienka jest niewielka, ale bardzo funkcjonalna. Znalazło się tu miejsce na wannę, podłużną szafkę oraz toaletę. A teraz czas na efekt wow, czyli serce tego mieszkania. Kuchnia została powiększona o trzeci pokój, dzięki czemu zyskała dodatkową przestrzeń na funkcjonalną jadalnię. Wyróżnia się ona nowoczesną i elegancką zabudową na wymiar, wysokiej jakości materiałami, np. deską barlinecką na podłodze, czy też solidnym blatem roboczym wykonanym z gresu. To mieszkanie ma w sobie wyjątkowy, ciepły, rodzinny klimat, którego po prostu nie da się podrobić. A może to jest właśnie Twoje nowe M?